Słuchajcie, to jest bardzo nietypowy sting. Bo sting z karpiem, ale złowionym na federka Devil dwa, trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów w połączeniu z kołowrotkiem Blue Diamond. Naprawdę na czerwone robaczki. Te robaczki, kurde ludzie. <laughs> I to, słuchajcie, będziecie to widzieli na filmie, jaka była piękna walka z nim. Bo walka była cudowna. A karpiszek, karpiszon wygląda, wygląda tak. O! Jeszcze go oczywiście sobie zważę, bo to mój rekord na ten, na Federa. Walka naprawdę trwała bardzo długo. Pozdrawiam wszystkich federowców i karpiarzy. Jestem przeszczęśliwy. Naprawdę. Ile on może ważyć? Gdzie mam wagę? Gdzieś powinienem mieć wagę. Zaraz sprawdzimy. Tu jest waga. To już jeszcze tak przy okazji. Ona jest wyzerowana? Nie. Czyli uspokój się, uspokój. Czyli dwa i pół kilo. Cicho bądź. dwa i pół kilo na matę. Co ty mi tu pokazujesz? Bzdury mi tu pokazujesz. No. A nie no. Bzdury mi tu pokazuje. Trudno. Trudno, coś się wagi nie używałem rok czasu ponad. Muszę iść do karpia. Narka.